Deck the halls.
Cześć, dzień dobry, witam się z Wami bardzo serdecznie po raz kolejny w filmiku, w kolejnym vlogmasie, vlogmasie 22. A nie wierzę, że to już jest końcówka, dopiero co czekałam, kręciłam swojego pierwszego vlogmasa, a tu już wszystko za nami. Słuchajcie, wczoraj przyjęcie się udało bardzo dobrze, ale znowu było na wysokich obrotach, jak wiecie. Pojechałam do tego Primarka, zaraz Wam pokażę, co kupiłam w Primarku, ale szybko obok był New Look i w New Looku centralnie weszłam, słuchajcie. Wisiały sukienki, wzięłam pierwszą lepszą. Chciałam czerwoną, ale nie było ładnej czerwonej. Także stwierdziłam, że kupować brzydką tylko dlatego, że jest czerwona, to trochę bez sensu. Weszłam, ściągnęłam kurtkę, walłam ją na ziemię. Ludzie się na mnie patrzą, a ja tak, wzięłam tą sukienkę, przymierzyłam na siebie, patrzę, no, będzie dobra. Jak jest na ciuchy dobra, to będzie dobra, fajnie, lepiej będzie wyglądać bez. Wzięłam ją, ciach, poszłam po pasek, buch, ciach, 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 byłam sukienka gotowa. Przybiegliśmy, wiecie, jak to jest, trzeba było, bo my jednak mieszkamy tutaj, trzeba było podać kawę, herbatę, coś, ciasto, tu szklankę, tu talerz, tu tamto. Jeszcze o 10:30 jechaliśmy do Stevenage odebrać brata Andre z dworca, a to jest około 40 minut stąd, także zanim byliśmy w domu, była prawie że północ, także w kąpieli byłam o północy. Słuchajcie, tak, o północy miałam kąpiel, także dzisiaj w pracy znowu byłam trochę zmęczona, ale dzisiaj koniec, nagrywam tego vlogmasa i obejrzeć muszę parę vlogmasów sama, ale leżę i oglądam i nie robię nic, a za jakieś 2 godzinki z Andre obejrzymy nowego Wiedźmina, bo jestem bardzo ciekawa tego serialu. Jest o nim bardzo głośno, jest na Netflixie, także zobaczymy. A jedna rzecz, którą chciałam Wam powiedzieć, to jest ta maska Harry'ego Pottera. Tutaj gdzieś zobaczycie, jak w niej wyglądam. Właśnie tak. Świetna maska, słuchajcie, jest to oficjalnie jedna z moich najbardziej ulubionych maseczek. Bardzo fajna była szata graficzna, wyglądało dokładnie tak jak na opakowaniu. Skóra była doskonale nawilżona, a ogólne odczucia były tak, jakbym nałożyła jakiś drogi produkt na twarz. Naprawdę polecam Wam w Primarku, po 2 funty są te maski. Naprawdę Wam polecam, żebyście je kupili. I szybko Wam pokażę, co kupiłam jeszcze wczoraj w Primarku. Jedną z tych rzeczy jest, zobaczcie, piżama. Taka. Zobaczcie. Widzicie, z Króla Lwa i jest napisane No worries here. I ona ma taki fajny materiał, o taki miśkowaty i jest mega ciepła. Poczekajcie, bo muszę zobaczyć, gdzie jest mój telefon, bo nie wiem, czy mama taksówkę wzięła. Okej, jadę, dzięki, dobra. Także spodnie do tego są właśnie z takiego samego materiału, są takiego koloru. Mega fajna i ona, ta piżamka była za 11 funtów, jak to w Primarku.
Co jeszcze kupiłam w Primarku? Majtki takie. Ja to lubię często kupować nowe majtki w Primarku. To już jest z Milka. Słuchajcie, takie staniki sobie kupiłam. To jest trzypak. Chciałam je pokazać Wam, bo ja już mam jeden na sobie, fioletowy. I są to mega fajne staniki. Ja mam akurat taki śliczny fioletowy. Tutaj jest taki ładny zielony. Naprawdę one są bardzo, bardzo fajne. 3 za 8. I dzisiaj mam ubrane i naprawdę robią super support. Także naprawdę Wam polecam. 3 za 8 funtów. Kupiłam dwie pary leginsów. Jedne są tutaj. Te leginsy są, jak wiecie, po 2,50. Drugie mam na sobie. Kolejne skarpety. 5 skarpet. Ciemne z różnymi końcówkami. Skarpety też lubię mieć świeże ciągle. Rajtuzy. Wzięłam jedne ciemne, jedne wzięłam jasne, drugie wzięłam ciemne, bo nie byłam pewna, jaką wybiorę sukienkę. Także takie. Kupiłam sobie paletkę. Zobaczcie, jaką fajną paletkę. Bo strasznie mi się spodobały te cztery kolory. Tylko że jeszcze nie wiem, jakie one mają swatch, bo każda z nich była napakowana. One były na przecenie z 4 funtów na 2. Także mówię, a wezmę, zobaczę. Poczekajcie, zobaczymy, czy szybko da się to otworzyć. Oczywiście kosmetyki w Primarku nie są testowane na zwierzętach. Nie wiem, jak mam to... No nie mogę tego otworzyć, słuchajcie, szkoda, bo chciałam wam... I dla siebie chciałam też zobaczyć, jaki to pigment jest. Poczekajcie. Zaraz jak coś walnie, słuchajcie, to będzie jak zwykle kicha. O, już se pomacałam czymś. Super jesteś, Sylwia. Jestem po prostu zajebista, nie? Takie jak mnie to ze świecą szukać. No co kurde? Aha, bo tu jest jeszcze plastik. I sobie tak szybko. Uuu. Zobaczcie. Uuu. O wow. O wow, zobaczcie to. Czy wy to widzicie? Te cztery kolory? Wow. Jestem w szoku. Jestem w szoku. Przepiękna. I ta paletka tylko 2 funciaki. To jest ile? O 9 zł. W Primarku taka paletka kolorowa. Dla takich osób jak ja, które lubią taką kolorystykę, jak najbardziej. Ja już widzę, jak sobie zrobię jutro make-up, zrobię z tych dwóch kolorów, żeby sobie od razu przetestować i dać Wam znać. I Raz, dwa. Dla Was do rozdania wzięłam takie highlightery, słuchajcie. Są to highlightery tutaj do policzków. Słyszałam o nich bardzo fajne opinie. Ja nie potrzebuję akurat, ale słuchajcie, były na przecenie z 2,50 na funta, także wzięłam sobie, żeby mieć dla Was do rozdań. Nowiutkie. I co jeszcze? A, no i kupiłam tą sukienkę, słuchajcie, w New Looku. W New Looku. Nie wiem, czy ją będzie dobrze widać.
Hello.
Hello. Ona ma... Poczekajcie chwilę. Przepraszam. Ja nie wiem, czy tu będzie widać kolor tej sukienki. Że ona jest... I ona jest złotą nitką szyta. I ona ma takie, widzicie, rękaw. Bardzo ładnie, bardzo ładnie wygląda. I do tego właśnie... I ona była na przecenie, słuchajcie, w New Looku ją wzięłam z 23 funtów na 11, także grosze. I do tego, żeby ona nie była taka nudna, wzięłam taki pasek, takie... O, takie coś i to było za 10 funciaków. I to wiecie, to się daje i to będzie taki dłuższy pas. No, także tyle. Także tyle zakupów. Jestem zachwycona tymi kolorami. Przechodzimy do kalendarzy. W ogóle tak teraz patrzę na tą rękę, jestem taka zachwycona tymi kolorami. A, za 2 funty taka paletka, wow. Dobra, słuchajcie, przykro, nie przykro, trzeba i przejść do ostatniej rzeczy, czyli do kalendarzy. Jest już taki lekki nasz kalendarz z numerem 22, że boję się, że to w ogóle już nic nie ma. Ale zobaczcie. 22 to jest tutaj coś dużego. Ale i coś lekkiego. I like it. Czyli mamy maskę na oczy czy pod oczy? O, super! Super, że nie jest na oczy, bo ja nie mogę nakładać nic na oczy. Puffy Eye Attack Under the Brightening. O, zobaczcie, płatki pod oczy. Ale super, mega się cieszę, słuchajcie. W czwartek, we wtorek w Wigilię pracuję. Po Wigilii oczywiście muszę się wykąpać, wyszykować i idziemy najpierw na Wigilię, a potem na imprezę. Także takie płatki na taką noc jak najbardziej się przydadzą. Jestem mega zachwycona i nieważne ile one kosztowały, dostają ode mnie 10 punktów, bo to jest coś, co przyda mi się jutro, pojutrze, przepraszam. Także super, cieszę się bardzo, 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 bardzo. Słuchajcie, nadal żaden kalendarz nie miał 3 dziesiątek, także może dzisiaj. Mark & Spencer też już leciutki, słuchajcie. O, coś wypadło. I 22. Jest napisane Ready to Party, czyli tak w sumie na jutro pasuje. Firma Autograph, czyli już jest dobrze. O, primer, słuchajcie, primer pod makijaż firmy Autograph. Słabo tutaj coś widać, jest 15 ml.
O Jezu, jak sobie za dużo wywaliłam, słuchajcie. O Boże, ale dużo dałam. W sumie już nie mam primera. O, fajny, bardzo fajny jest. Powiem Wam, bardzo się cieszę z tego primera. 9 czy 10? Chciałabym dać 10, bym chciała, żeby były w same dziesiątki. Ale czy jest warty? Wydaje mi się, że jest, bo przyda mi się primer, bo mam tylko same kremy. O Jezus, coś włączyłam. Słuchajcie, ja to zawsze coś do rozjebie, nie? Rozwalę, rozwalę w sensie miałam na myśli. Aha, ale wiem już, jak to naprawić. <laughs> Czyli nie, dam 10. Dam 10, bo jestem bardzo zadowolona i to jest produkt, który mi się bardzo, bardzo, bardzo przyda. Także teraz wszystko w rękach Glossy Box. Dwie dziesiątki mamy. Słuchajcie, jestem przyszykowana jutro na imprezę od razu. A nie, jeszcze zapomniałam. Mamy jeszcze czekoladki. I dzisiaj jest 22. 22. To będzie jajko. Ja wiem, pamiętam, mam zaległe zabawki do pokazania. Ale może je pokażę nawet po vlogach, pokażę, bo one są gdzieś włożone wszystkie. I mamy jajko. Mamy jajeczko. Jestem bardzo zadowolona z tego kalendarza i na pewno w przyszłym roku w Costco znowu kupię ten kalendarz. Tylko nie ten inny z Kindera, tylko właśnie ten. No i co? Glossy, który nadal jest ciężki. To jest ten kalendarz, który, nie wiem, wyciągam z niego rzeczy, on jest nadal ciężki. Tutaj nie mamy. O, jest. Czekajcie, widzę. Jest to mały kwadracik, także słuchajcie, zobaczymy, co tam będzie. Numer 22. Uuu. Tattoo Liner, Waterproof Liquid Eyeliner. Super. Z tej firmy ja już miałam kiedyś takie serduszka do naklejania. Eyeliner bardzo fajnie, fajnie, że jest w trochę mniejszej niż standardowej rozmiarze, ponieważ przyda mi się właśnie na przykład do torebki. Powiem Wam, że jestem bardzo zadowolona. Uwielbiam eyelinery, szczególnie teraz, jak właśnie uczę się nimi dokładniej malować. Także powiem Wam, że naprawdę w tym odcinku kolejna dziesiątka i jestem zadowolona mega z tych trzech rzeczy dzisiaj. Naprawdę mega, naprawdę, naprawdę, naprawdę. I w ogóle ta maska jest najlepsza. I mimo tego, że wszystkie mają dziesiątki, to ta maska dla mnie dzisiaj wygrywa. I kończę już dzisiejszy odcinek, słuchajcie. Jutro po pracy jadę do pubu, ale o tym jutro, bo dzisiaj dużo nie mogę powiedzieć. I co? I widzimy się jutro. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to proszę zróbcie to właśnie teraz. Jeżeli oczywiście macie taką ochotę. A ja spadam pić herbatkę, oglądać wasze vlogmasy. Buziaki, kochani, subskrybujcie. Pa!